Requesting backup. Units respond.
No nie żyje, gdzie ta trzynastka? Krzyk melduj.
Melduję.
Officer is requesting backup. Units respond code three.
Ja sztywniutko, trzeciego energetyka złapię.
Ja również też.
Zaraz mi serce stanie.
A inaczej, jak leżycie i nikogo koło was nie ma, to nie wysyłajcie.
Tylko...
Jak ktoś koło was przebiegnie, to wtedy wysyłajcie. Będziemy wiedzieli, gdzie oni są.
Backupa albo backupa chociaż wyślij
Dobra.
No średnio, żeby było wiadomo. No dobra, bo ja bym tak, ja mogę się schować w zasadzie Arkadiusz Dolny. Po prostu w razie czego jak was wytłuką, no to nie wiem, jak, jak tu biegną po prostu, to ich wytłuką.
Zostaw mnie, gangsterze.
Ja Daily Globa z tej góry, to ja tak średnio teraz chodzi.
Czemu wy zaczęliście strzelać pierwsi?
Cytuję słowa? Jeden jeden.
Aha.
A jak chodzi, to
Widzę jeszcze na napastniku?
No nie, ta Ferrarka była na czerwono, dostała ostrzał i nie ma już.
nie, nie dostałem odpowiedzi, wiesz?
Kurwa, radio zmieniłem.
No, a ty tego śmiecia trzeba złapać.
Ale dobra, funkcjonariusze pod Arkadiusa i
Pła płacz niemiłosierny, płacz niemiłosierny, o te siekanie.
No, przyzwyczaić się trzeba, zawsze będą płakać, jak w pizdę dostaną.
A to nie to, że tak w taki sposób złapać?
Dobra, no to ja proponuję ich już zbierać pomału na tym dolnym parkingu, nie?
No zbierajcie, no Nie, nie widać tej Ferrarki nigdzie.
Na U D. Już chyba, już chyba wszyscy.
No tak. Ja pierdolę w pizdę. Nie?
To nie wszyscy padli, bo tutaj płaczą, że ten, a ktoś ich uspokaja, że jeszcze nie wszyscy, także trzymajcie się.
No Ferrari, No Ferrari jeździ, ale tego Ferrari nie widać nigdzie, no.
To niech podjeżdżają, a nie.
No bo ja, ja, ja patrzę z tego Daily Globa każdą stronę świata i nie widzę. I jedzie, jedzie.
Zróbmy szybkie przejście na siódemkę, ile osób stoi, żeby była pewność.
Jedzie, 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 jedzie Ferrari Daily Glob. do, do Arkadiusa, do Rockport Plaza skręca.
Gdzie, gdzie? Dobra,
Są Rockport Plaza, czer czerwona B M W. Chyba.
dobra.
Ty Pepciu down?
Dziękuję. A jest, jest, jest ta czerwona beta,
No na, si na siódemkę, na siódemkę zostało, ale dobra, już, już zostańmy.
Policjancie, jak wygląda sytuacja?
Leży, leży kiera chyba z tego, albo pasażer, coś leży z tej bety teraz.
Co? No co, pizdę. Oni chyba przegrali.
Pasażer.
Minus jeden z bety, to, to pasażer leżał.
Pasażer, no.
Ten Glob jest pojebany, że ja z Daily Globa taki zasięg mam na to.
Wyłączcie trójki w tej więźniarce zajebanej.
Już wyłączam, czekaj. A to mi się wydaje, że to nie
Oficer, oficer, tu masz jeszcze dwóch rannych leży. We- Zbieraj ich na dół.
Kończę.
To co, mamy ludzi, to drugi konwój, nie? Robimy?
Tak, drugi konwój, drugi konwój.
No.
Bardziej, nikogo nie zostawiamy na locie.
Eee,
To są ogółem ta ekipa, co odbijała, to jest to samo, co wcześniej odbijała.
Wyłącz te trójki, wyłącz te trójki.
No nie da się, nie da się w tej Wiktorii, bo ktoś zamknął Wiktorię i
Scholuj w chuj, no wyłącz to.
No
Albo się uda, albo się nie uda.
Ja wam ich tam będę znosił i ten, i przeszukujcie od razu ich.
Nie uda się, wiesz, bo to spłakańcy są.
I opatrujcie.
A co się stało, Piotr?
Nie holuj, otworzę, nie holuj.
No nic, no wyjebaliście trzech naszych, bo zaczęliście pierwszy strzelać.
Kto zaczął pierwszy?
Wielka szkoda, wielka szkoda.
No ja mam wyjebane.
To się nie odbija, to się, to się nie czai, tylko się odbija.
Ale- Ja mam wyjebane.
Nie zbliża się do konwoju w takim wypadku.
Ja mam wyjebane, tylko ja mam życzę powodzenia w następnych konwojach.
Otwieram, otwieram.
Na razie tego B M W nie widać w okolicy.
Co, jeszcze raz? Jeszcze raz, jakbyś mógł powtórzyć?
Ja słyszałem chcę sprawę do sądu. Ja nigdzie nie jadę, do więzienia, kurwa.
Jest, stary, ten stary ochroniarz.
Dawajcie mi sprawę. To ta, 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 kurwa, jest sprawa.
Strzały jakieś? Co to za
Stary, stary budynek ochrony, góra, góra U D.
A mnie złapał.
Jest B M W Z, z, z górnego Power Street do czerwonego.
Mnie chyba kochasz.
Strzały są czerwone.
Czyżby brała za nogę, czy nie?
Od, oddaję do tego, oddaję do Arkadiusa i do Portalu z powrotem jedzie.
Nie, nie, nie.
Gdzie ciągnęła
No, po oponie delikatnie dostała tam za, za, no, zamotało i pojechał.
Kot czarny jest na nią, to dlaczego ty strzelasz po
Do, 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 do urzędniczej.
No bo nie trafiłem, okej?
Do urzędniczej, do urzędniczej skręciła ta beta.
Okay.
Dobra, to jeszcze jest? To nie jest
Dobra, ja tu jeszcze przebiegnę się po tym, zobaczę, czy jakiś...
No ja z tego Daily Globa cały czas siedzę i siekam, żeby być bezpieczny tak bardziej.
A dotykaj mnie, seksiaku. O. O. Głębiej, proszę, głębiej.
Na czerwonym
Jakieś auto, jakieś auto, jakieś auto wsiada, Sunrise wsiada na
Już mi tego góra
Gdzie, gdzie?
Union Depository, Union Depository podjechał.
Zobaczę.
Union Depository z górnego Power Street.
Strzały! O, jest kurwa, jest, jest górne Power Street, górne Power Street.
I o to mi chodzi, tylko że ja go nie widzę dosłownie.
No wciąg, zbiegnij.
Leży nasz, leży nasz.
Pepcio leży?
Tylko że ja, ja z tego, jak się nazywa, yy, czy różowy Sunrise
Sunrise.
Dobra, chłopaki, dziesięć sekund, szpital.
odjeżdża do kwadraciaka i skręca w prawo.
O kurwa, medy, o kurwa, policjanci tam są. Zostajemy tu, chłopaki.
Jakby odbija w lewo i zawija do szpitala.
On dolny czy górny power?
Górny, górny, górny.
Czekam pod, do, pod, do, pod, pod, no.
Hejka.
A jeszcze wam.
Ja
No i chuj.
Ta, ta, ta. Jak jeszcze kilku stoi.
To jest, kurwa,
Arkadiusa sobie wejdę i ten.
Otwórz nam bagaj,
I...
Taki jest, to jest taki
bagaj nam
Nie, nie wpierdalam sam nawet.
problem, że ja go nie widzę z tego, jak się nazywa. Nie widzę z Daily Globa.
Jeden strzela spod biurowców, jakby tutaj obok Arkadiusza są te duże.
Otwieram ci, bagaj.
Tylko nie widzę go.
Ja, jak on niby wysiadł?
Ciężko to.
Jeszcze Sunrise, jeszcze Sunrise, y, do dołu, Arkadiusem ma widok P D.
Nie ma drzwi.
Nie mam?
Ty, w sumie?
Widzę go!
Też możesz wysiąść, jak ci się uda odpiąć pasy.
Nie, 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 nie może.
Jak nie może, jak siedzi.
Jest wysiadkę chyba klei, nie widzę, nie sięga mi zasięg, żeby ludzi widzieć stamtąd.
Aha.
Klei wysiadkę, drzwi się otwarły, drzwi się otwarły, skleił wysiadkę tam.
Też nie widzę go,
Ty, widać cię, widać cię.
Delikatnie sobie wejdę i postaram się.
Szubro, pierdalaj, już nie ma!
A, zrobił niby.
Klei się lornetką.
Uciekaj!
Jest, na kucaka chodzi, na kucaka chodzi.
Oj,
Dokładnie gdzie?
Eee, górna Power Street przy naprzeciwko Maze Banku.
Jest kucak na Przy kimś jest, strzela ktoś do niego.
Wstawaj się.
Się Foster nie wychylaj, bądź tą czujką i siedź, póki o tobie nie wiedzą jeszcze.
To spierdolił.
Bo tu jeszcze ich trochę stoi, nie?
Ja sobie z lornetki patrzę.
Suspect down, suspect down, suspect down.
Dobrze, no.
To jeden
Dobrze, dobrze.
Jeszcze jest auto, jak jeszcze słyszę betę.
Dobra, elo chłopaki.
No, elo.
Nie możesz lecieć jak coś.
Jak to nie?
No nie możesz. Bo my was bierzemy na konwój.
Ty, mentality.
O jest, jest ten, jest, jak on ma?
Ej, ale jak coś to nie
Granger mi się wydaje, że
Alkoholik, alkoholik, skąd to złopienie?
Siada, stoi pod, stoi pod.
Nie może.
Alkoholik,
No ja nie mogę, no dobra, sorry.
alkoholik.
A jest.
Ferrarka podjeżdża na górny Power Street pod słynne osiem.
A co jak zniknę, kurwa?
No to chyba błąd.
Górne Power Ferrarka, dobra.
Plecy, plecy Arkadius, Arkadius ma plecami.
To jeszcze moja wina jak zniknę, wiesz?
No właśnie.
Z której strony wschodu, zachodu,
A tam już jest
W strony Union Depository.
No jest.
jak na... Tak wiesz, na, na górze.
Mi się wydaje, ale nie, nie jestem pewny. Może być, może nie być.
Sprawdzę z góry.
Widać, ja nie wiem, co ty do mnie gadasz.
A będzie problem jak ten? Wysiądę tak? Jak mi się uda?
Chyba Sunrise tam wysiadki kolejnej nie skleił. Jeszcze na pewno z aut stoi B M W i Ferrari, B M W i Ferrari z aut na pewno.
Ja obiegam tego Arkadiusa od drugiej strony daję.
I na razie clear od tego.
To, dobra, to on wysiadał, ja się wyczołguję.
Dobra, dobra.
Od góry bynajmniej widzę, nie wiem jak, może pod Junior jest.
Nie wiem, na razie to dwa auta przy czerwonym były.
Pod tym jest. Bieg, biegają tam na Junior.
Wyroluj tam.
Ej, tu leży ten Sigma, co miał takie mentality i mi wyjebał.
Na Unionie to ich nawet nie widzę z Daily Globa.
Oczywiście.
Tak, jak coś tam To może malutko.
Oczywiście.
To ja widzę tylko Arkadiusa ciebie tam z drugiej strony.
Mogę zdjęcie Sigma?
Ty SigieMka.
Podpiszesz mi profil na Instagramie?
Oczywiście, da, podaj.
Dobra, Stachu J D.
To jest ten Sigiemka.
Dobra, już patrzę.
Ja duszę jego policjanta, on mi kulę w pysk daje. To jest ten Sigiemka.
Sunrise jeździ, Sunrise jeździ po górnym Power Street. Aktualnie, no jeździ, kręci przy starym budynku ochrony, zjeżdża w dół.
Tak.
Od dealera zjeżdża Sunrise.
A na, naprawdę mi podpiszesz?
No naprawdę. Tylko podeślij.
No dobra, no Stachu J D.
Na pewno Sunrise i Beta stoją jeszcze. I Ferrari żeby.
Ej, yo. Ej, nie rób tak, kolego.
Tym, czy, czy mi się wydaje, na samej górze?
Nie mów tak, bo cię słychać.
Ktoś biały pod wami.
Ja to, ja to, ja to, ja to.
Dobra, git, git, to widzę jeszcze. Ej, jedzie Granger, jedzie Granger, jedzie Granger, widzisz go.
Ty postów nie masz żadnych.
Dobra, to pro, ten profil mi podpisz, proszę.
<laughs>
No.
Idź na szpital i weź podnieś stąd.
Jaki masz I D?
Co wy tak gadacie, te, te, te gadamy?
Jaki masz numer buta?
Nie powiem.
To sprawdzę, kurwa.
sześć, cztery.
Dobra, to zaraz wstaniesz. No piszę, piszę.
A się wykosztował dzisiaj na mnie.
Dobra, ale tak szczerze, podpiszesz mi ten profil.
Ty no, moglibyś to kończyć.
A czemu zmieniasz temat?
No właśnie.
Tak bez beki pytam.
Dwójka ich tam przynajmniej jest.
Za chwilę się wyjebę z głodu.
Suspect down, jeden suspect down. Jeden, jeden.
No ja też.
Ta, ta, ja będzie to taki, wiesz,
No to chyba w walce o przetrwanie przegryzę twoje pasy, żeby się nimi najeść i będziesz mógł wysiąść.
Ty, jak wstaniesz zaraz, to już nie moja wina.
Strzały mu daję, wiesz.
Ale nie, bez kitu weźmy po, powiedz, że ten, bo nie mogę wstać, ale chcę sobie iść tam.
Wjeżdżam, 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 wjeżdżam.
Dobra. Eee, przy tym
Audi, Audi jest.
No, coś tam zadziałałem. To co się stanie, to już nie ten. Ja się dystansuję.
Już biegam.
Oj.
Dobra.
W, ga- w garażu, w parkingu, w parkingu.
Halo?
Ała, moja głowa, ty dziwko!
Eee, na górze jest.
Kogo uratować z tych krzaki?
Wszystkich? Ale nie, to jest policjant, to jest policjant.
Wszystkich?
A jednak nie.
Piotrusia bierz.
Nie, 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 góra junior to
Biorę tego, majstra.
Officer is requesting backup.
Weź kurwa, konwojentkę całą.
Weź ci piosenkę nagram.
Konwojentkę weź.
Konwojentkę
Siema, ty, dajcie mi klamę.
Twojego jeszcze ten, ale może napiszemy.
Dajcie mi klamę. Ej, ziomek.
Jest tam dalej, jest tam dalej, za krzaczkiem się chowa.
Próbuję. E, sama góra czy gdzie?
E, tak, góra. Jak będziesz na dole, na górnym Power Street, to ten, to takie palmy masz.
Kurwa, po kolei to chujnia.
Za trzecią albo drugą palmą się
Backup. Units respond code three.
Gadaj mniej więcej, która palma, to żeby było wiadomo.
E, pomiędzy trzecią a drugą palmą tam jest na razie nie widzę.
Officer is requesting backup. Units respond code three. Officer
Sama góra czy to wyżej?
E, to takie wyżej, na samej górze, no.
Officer
No i jeszcze wyżej od ciebie, jeszcze wyżej od ciebie, widzę cię.
Chwilę będę
Od ciebie masz te palmy takie.
Po kolei.
Bez trzynastek, już bez trzynastek, na spokojnie, zaraz to ogarniemy.
Skanujemy, byki, skanujemy.
I nie ciskaj w to radio, no Chryste. Które piętro? Czy który
E, no to najwyższe jakby.
Ej, co tam kurwa trąba?
E, bodajże trzecia palma tam około.
Kurwa, to, kurczę, to nie widzę.
Nie idziesz na ten szpital i tyle.
Byk, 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 byk.
E, już na górę?
Piątka jedzie, piątka jedzie do górnego mostu, do ciebie jest piątka jedzie.
Bo tak Do mnie?
Nie, nie, do mostu, do mostu.
To, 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 to ten B M W, to nie może być ich dobre, to z tej B M ki, to go biorę. Najwyżej paka pada.
Rozkuj nas i drugą ode mu tak.
Tak.
E, ty jesteś na tym już w tych palmach, bo widzę, że tam tak się kręci biały.
Uuu.
Już
Ale klapeczki masz seksowne.
Ale tylko kajdanki.
Ale bym go wziął tak.
Ale byki, spokojnie, to jest bez lipy, jak on wam odda te kajdanki, to już
Żeście fake info dali, to nikogo
No bo był tam, był tam jeszcze ciebie.
Sunrise, Sunrise odjechał, Sunrise odjechał do
Wyciągnąłeś mnie, tak.
Ten leży na pewno.
Wyciągnąłeś mnie?
No jeden ta, bo jednemu ten, ale dwójka ich było.
Weź mnie.
Też.
Odkur, odkur mnie.
Zbiegam pod Power Street, czy pod Arkadiusa, bo...
No bo...
Ty no.
Słyszę strzał. E, ten, ten, y, jest tam.
Nie mogę cię.
E, gdzie byłeś?
Zamie zamieniliśmy się.
W stronę północnej, ta, zamieniliśmy.
Ty jesteś głupi? Jakie falasz?
Mam go! Czekaj, czekaj!
No wiem, no ja przez to po lewej stronie, no tylko po prostu mnie boli głowa.
Dobra, ja taki wiesz. E, spróbuj go ten. On, on nam jest zajęty.
Kurwa, trafić go nie mogę, nie wytrzymam.
Ja też!
Czekaj, może ma inne.
Sunrise jeździ wzdłuż Arkadiusa jak coś.
Jeszcze ja.
Filip, chodź tutaj.
Jeszcze nie mogę iść.
Sunrise pojechał w ogóle do urzędniczej, do wysoko, jak coś.
Officer is requesting backup. Units respond code three.
To złe kajdanki?
Dawaj go, Zak, próbuj!
Czekaj, wziąłem po drugie.
Suspect down podczas przewrotu, przepraszam bardzo.
A od ilu tu jesteś, takie pytanko?
Sunrise jeszcze cię objeżdżał.
Jasne.
Yy,
Zobacz sobie jego S S N-a może, co? Najpierw, alkoholik.
Ja Zmieniam pozycję.
To dlatego nas nie możesz
Nie będzie leżył nikt, miał obiecał mega dużo
No właśnie.
To nie rozkułem się, nie rozkułem.
backupu, żeby nas odebrali nami. Ale
Dobra, żarcik, oddaj mu te kajdanki.
Officer is, officer is requesting backup. Units respond code three.
Ja idę pod wojenkę jednak.
Z dwójki teraz.
Tak.
To jakaś blista, dobra, zaskakuję na dziób.
To się że Ty, a on też jest taki chyba.
Nie pogniewaj się.
A, blista, blista, jakaś kurde. Wbiegam.
Officer is requesting backup. Units respond code three.
Wjechało auto, nie wiem co to jest. Ja wygląda.
Jestem.
Officer is requesting backup. Unit officer is requesting backup. Units respond code three.
Suspect down.
Officer is requesting backup. Units respond code three.
Zakutego siekał, kurwa.
No ładnie.
Ciągnął.
Nie, ja stoję.
Ale to nie był taser, byku, to, to leżysz, umarłeś.
Co zajęło? Co za debil.
Szefie. Pani biały, pani biały, pani biały.
Zobacz sobie go.
Zobacz sobie go.
Kogo? Czekaj.
Ja wychodzę, y, Sunrise.
Świeżak, świeżak.
Aha, i on wygląda jak ten?
Sunrise wtedy jeszcze jeździ.
Tak. Bo wygląda jakby odbijający
Skąd?
Kiera, i leży Kiera Huracana. Sunrise w górach, Sunrise w górę jest jeszcze.
Wagos, uważaj, kurwa!
Wjechał.
Czekaj, czekaj.
Fale wjeżdżam. Ty wjechałeś z piątką, czy nie? Na ten.
Dziękuję, wjechał, wjechał mi tu.
No zastrzelaj.
Uważaj, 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 będą strzelać.
Już on kurwa.
Nie, to nie świeżak, to nie świeżak.
To nie świeżak już.
Co bro?
Debil jebany, ty głowę schylił, głowę schylił!
A wiesz, on ci już wywiózł?
Jaki kurwa hemoroid.
A wiesz, on ci już wywiózł?
No to chuja zrobię, no stary, nie, on jest nie ten, nie do rozjebania.
No ja wiem, wiem o co ci chodzi, wiem.
więc nic nie zrobię.
Lokalne białe auto jeździ
To przynajmniej dwóch mamy, no Unloko macie, ma, mają dzień dziecka dzisiaj.
Oho.
No i chuj, my zostaliśmy, kurwa, ja miałem tak, tak dobrze, taką dobrą miałem mogę tam siedzieć, kurwa.
Sunrise zawija do Daily Globo choćby. Przynajmniej tak się wydawało.
Mogłeś tam siedzieć, no.
No.
Chociaż ziomka wam uratowałem.
Ja, ja tak, ja chcę sprawę, kurwa, w sądzie.
Bo do tego żeście
Ty, ja mogę pójść spać jak muszę? Ej.
Nie wiem, nie wiem właśnie. To muszę, ale no... Muszę, bo się kurwa uduszę.
Żeby przyjechał.
No ja mam tak samo.
Na pewno to przyjedzie, kurwa, jestem pewny. Pan mało?
Ale no po chuj my tu jesteśmy. Zajebaliśmy ich ponad połowę. Nie mogą nas i tak
Trzymasz się?
No, trzymam się, tylko Sunrise'a patrzę gdzieś przy Daily Globu Sunrise.
zajebać.
Jest, jedzie Sunrise, Daily
Ja mieszkam w Warszawie, więc luz.
Kurwa, jedź!
No to co, chłopaki, powtórka?
Zdejmij mu ten
A ta? A reszta tych zbirów? To...
Masa, podejdź na chwilę do nas.
No.
No nie. Wow, ej beta.
O, ktoś tu chyba się kręci jeszcze. Wy, ilu wy, ilu,
Ale po co my tu leżymy? I tak nas nie mogą ten.
No wiem, no nie wiem. Czekaj, niech Masa podejdzie i dogadamy się z nim.
Te wiśniowe.
No.
Masa! Masa! Chodź na chwilę.
No.
O, ten to.
Ty, my możemy iść spać, bo my musimy koniecznie.
Co musicie?
Musimy iść spać koniecznie.
No dobra, no git.
Yy, przejmiesz S V-kę?
Ja wybiegam.
No, tylko mi zarzuty dajcie.
Ferrari.
No to yy, u, inaczej, po, porwanie funkcjonariuszy policji dla tych, co są w... Ko- Ja ci wyślę mailowo.
Zapisać mi to, zapisać.
Wyślę ci mailowo.
Siema, boss!
Officer is requesting backup.
Głowa nisko, głowa nisko.
Podaję, głowa nisko, głowa nisko.
Jak coś, oni są przed Arkadiusem do lewej i do prawej chyba już.
Wjechali nam to?
Nie wjechali, ale są przed jeszcze.
cztery, no to trzeci.
Ferrari chyba do...
Tak, ci co muszą.